Legendy mają to do siebie, że mają w sobie ziarnko prawdy i nie inaczej jest tutaj w Kruszewie na Podlasiu, gdzie jest zerwany most. Z nim związana jest legenda. Trochę się sprawdziła. Za czasów cara postanowiono, że powstanie tu most łączący Białystok z Jeżowem. Prace trwały, przeciągały się, w tysiąc dziewięćsetnym roku je rozpoczęto, ale szły na tyle topornie, że wszyscy myśleli, że to już się nie uda. I w pewnej chwili pojawił się ktoś niepozorny, który powiedział: słuchajcie, ja wam ten most wybuduję nawet w parę dni, zaledwie kilka dni, tylko mam taką jedną małą prośbę. Pierwsza osoba, która tędy przejdzie, da mi swoją duszę. Wszyscy się zgodzili, bo i tak stwierdzili, pewnie szaleniec i nic z tego nie będzie. Aż chciałoby się zobaczyć ich miny, kiedy po paru dniach most faktycznie powstał i trzeba było zapłacić. To było najgorsze, bo nikt nie chciał, żeby jego dusza trafiła do piekła, bo jeszcze wtedy nie wiedzieli, że był to diabeł, który wyszedł z taką ofertą. Przestraszyli się i wpadli na pomysł, że puszczą tym mostem kulawą, starą, niedołężną kobyłę. Być może diabeł się nie zorientuje. I się niestety zorientował. I byli w bardzo kiepskiej sytuacji, bo powiedział im tak: słuchajcie, jedenaście lat po wybudowaniu tego mostu będzie wojna. I była. W tysiąc dziewięćset czternastym roku wybuchła pierwsza wojna światowa i jak wiadomo, raczej dobrych skutków nikomu nie przyniosła. I tak miało być za każdym razem, jeżeli most zostanie odbudowany, czyli po jedenastu latach znowu miał być konflikt. Ale nikt w to nie wierzy, wszyscy powiedzieli: okej, dobra, jakaś tam legenda, nie ma żadnego problemu. I w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku znowu był most. I znowu po jedenastu latach wybuchł konflikt nieporównywalny z żadnym innym, co wiadome. tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, druga wojna światowa. I znowu most został zerwany. Teraz już nikt nie odważył się, żeby odbudować ten most. I to wiadomo, jest tylko legenda. Legendy mają to do siebie, że mają ziarnko prawdy, tak jak mówiłem, ale raczej nie w tym wypadku. Po prostu te tereny były na tyle trudne, bagniste, fatalne pod względem jakichkolwiek budów, że to nie mogło się udać. Wojny tylko w tym pomogły. Te mosty jeden i drugi podobno były na tyle fatalnie wykonane, że nie miały prawa się utrzymać i bywały takie sytuacje, że jeszcze przed drugą wojną światową, jeżeli jechał autobus pełny ludzi, to kierowca najpierw mówił wszystkim, żeby wyszli, a kiedy ci wyszli, on robił znak krzyża, a następnie sam próbował się przedostać, co być może od czasu do czasu się udawało bez żadnych większych komplikacji, bo jak będziecie za chwilę widzieli, tu jest pięknie, niezwykle pięknie, jest bagnisto, bagniście. Jeśli jednak pomyślicie sobie, że jeszcze sto lat temu było gorzej, te warunki klimatyczne zmieniły się drastycznie, to wtedy budowanie na czymś, co nie miało prawa utrzymać żadnej konstrukcji, było głupotą. Ale to były czasy carskie, dzisiaj powiedzielibyśmy, że rosyjskie. Czy was to dziwi?
Jak to wygląda? Jak część zerwanego mostu. Kawał żelbetonu, ale nie ten most jest najciekawszy, tylko widoki, bo stąd rozpościera się jeden z najpiękniejszych widoków w tym parku narodowym. I przyjechanie tutaj to jest dla czystej przyjemności. Posiedzieć trochę, napawać się naturą i posłuchać śpiewu ptaków. A jeżeli już będziecie gdzieś jechali na Podlasie, to wiosna, według mnie, a ja tutaj mieszkam od wielu lat i te tereny już zwiedziłem całkiem nieźle, jest najlepszym czasem. To dlatego, że mnóstwo najpiękniejszych dźwięków, dźwięków ptaków, jest mnóstwo zwierząt. Uważajcie na drodze, bo często potrafią wyskakiwać czy łosie, sarny, czy jelenie. Ale poza tym, jeżeli chcecie posiedzieć, mieć trochę spokoju, chwilę dla siebie, chwilę z naturą, no to gdzie jak nie na Podlasie. Cisza, spokój, od czasu do czasu ludzie tylko przychodzą, żeby się rozejrzeć, bo byli po jednej stronie, bo to jest jedna strona zerwanego mostu, po drugiej jest druga, ale to, co słyszałem nawet od państwa, którzy przed momentem tutaj podeszli, powiedzieli, że ta jest dużo ciekawsza. Ja nie muszę im wierzyć na słowa, bo obie widziałem i ta jest naprawdę z lepszym widokiem i z lepszymi możliwościami. A że przyroda, a że przyroda to to jest wszędzie. To Kruszewo, zapamiętajcie tę nazwę, bo to jest narwiański park narodowy. Narew i tędy często płyną ludzie, którzy są na kajakach, wychodzą z tymi kajakami. Łowić chyba nie można, z tego co mi się wydaje. A jak jest taka pogoda jak dzisiaj, to niesamowicie wieje. A jak jeszcze jest słońce, to nie wiem, czy ja w ogóle będę widoczny w takich warunkach. I czy będzie mnie słychać, bo nie wziąłem kota na mikrofon. No dobra, zobaczymy. Trzeba jeszcze na górę, bo ja słyszałem przed chwilą, że ktoś chyba płynie kajakiem. To może uda mi się to nagrać, żeby wam udowodnić, że faktycznie to jest. Chyba nie ma lepszych miejsc i lepszych terenów, żeby tu na kajak przyjechać. Musicie mi uwierzyć na słowo, a to dlatego, że między tymi trawami nie zawsze wszystko widać. Słychać ludzi, ale z odległości, ale już z tym, żeby ich zauważyć, może być spory kłopot.
To jest spora atrakcja turystyczna. Wszyscy i z okolic Białegostoku, i z innych miejscowości niedaleko przyjeżdżają, aby chwilę odetchnąć. Dlatego jeżeli macie też chwilę i akurat będziecie na Podlasiu, to polecam weekendy. Wtedy jest najwięcej ludzi. A jeżeli nie chcecie ludzi, to weźcie sobie wolne w środku tygodnia. Grzymkowski poleca.